Witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Rafał Merski. Witam na kolejnym naszym spotkaniu. Wiele razy słyszę pytanie, czym jest duchowość? Co to jest duchowość w naszej kulturze, w naszej tradycji, w naszej wierze? Na temat tego, czym jest duchowość, podałem wiele przykładów w moich pracach, w ostatniej Obrzędy rodzinne, czy wyjątkowo, wyjątkowej pracy Modlitwy słowiańskie. Tam podawałem wiele przykładów na to, czym jest duchowość. Dlatego posilę się teraz przykładami z tych prac, które są jednocześnie przykładami z naszej tradycji, z naszej kultury. Czym jest duchowość? Duchowość jest wtedy, szanowni państwo, gdy ojciec umrze przed narodzeniem swojego dziecka, a babka, która przyjmuje poród, wie, że wieczorem należy otworzyć drzwi i w tą ciemną pustkę okazać to narodzone, nowonarodzone dziecko, bo wie, że duch ojca przychodzi, by zobaczyć swoje dziecko. Duchowość jest wtedy, gdy ma miejsce pierwsza obrzędowa uczta przy okazji narodzin dziecka, która ma charakter wybitnie zaduszny, kiedy to uczestnicy, zanim nastąpi huczne świętowanie, okazanie dziecka, składanie mu błogosławieństw, życzeń jemu i matce i ojcu, następuje uroczyste spożywanie potrawy. Ma ono charakter wybitnie zaduszny. Uczestnicy jedzą w milczeniu, w poważnym nastroju. Jedzą bardzo powoli, odkładając łyżki na dłuższą chwilę. Robią tak, bo duchy przodków przybywają również na tą ucztę, by świętować narodziny nowego członka wspólnoty rodowej. Znowu duchowość jest wtedy, gdy sierota, panna młoda lub pan młody w czasie ślubu modlą się do Boga lub śpiewają z prośbą o to, by otworzył bramy i wypuścił duszę ich rodziców, czy jednego z rodziców, by ci przybyli na wesele, by udzielić błogosławieństwa. Tak samo duchowością jest wiara, że duchy współrodowców przybywają w chwili śmierci, by zabrać duszę zmarłego w zaświaty. Jednak najbardziej jaskrawym przykładem duchowości są same obrzędy zaduszne, kiedy to uczestnicy wieczerzy szykują specjalne potrawy, siadają w odległości, nie tuż przy sobie, ale w jakiejś odległości od siebie, pozostawiając miejsce, zostawiają dodatkowe nakrycie, dodatkowe łyżki, A gospodarz otwiera drzwi i w ciemność zwraca się słowami: święci dziadowie, przybywajcie do nas, prosimy was na wieczerzę. Chodźcie z nami wieczerzać. Bo w tym szczególnym momencie, w tej chwili tego wieczoru, właśnie duchy przodków przybywają na tą wieczerzę, by zasiąść razem ze swymi potomnymi, by razem z nimi wieczerzać, ogrzać się ciepłem wnętrza izby, ale także ciepłem rodzinnej atmosfery. Zatem duchowość to uznanie, że istnieje ten świat duchowy, że życie to nie jest odcinek ze swoim początkiem i końcem, ale że jest na kształt kręgu, koła, że pewne momenty szczególne, jak narodzenie czy śmierć, są tylko stanem przejścia z formy cielesnej w tą formę duchową. Duchowość jest uznaniem tego świata, wiarą w ten świat, uznaniem, że ten świat duchowy obok nas istnieje, że te duchy mogą do nas przybywać, współuczestniczyć w naszym życiu, w obrzędowości, w określonych porach roku, w określonych terminach. Oczywiście nie przez cały czas. Duchowość zatem jest wyzbyciem się tylko obserwacji, że nasza rzeczywistość ma formę cielesną. Współczesnemu człowiekowi ciężko wierzyć, ciężko uznać, że istnieje świat duchowy. Zostaliśmy przez naszą cywilizację, przez media jakby przesączeni przez sito. Duchowość spłynęła, została czysta materia. Jednak w tradycyjnym pojęciu świata nie istnieje tylko ta część materialna, ale również obok ta część duchowa. Tym jest właśnie duchowość, uznaniem, że ten świat istnieje. Nawet nie wiarą, po prostu uznaniem. Wszystkie nasze czynności związane z obrzędowością zaduszną chociażby, na dziady jesienne, zimowe czy wiosenne, nie mogą być związane tylko z wiarą, z uznaniem, że coś może istnieje, może nie, ale z przeświadczeniem głębokim, że właśnie tak jest, że to, że ta duchowa część naszego świata jest. To jest właśnie duchowość na poziomie rodu, na poziomie podstawowym. Czym innym jest zupełnie zagadnienie religijności. Tu jednak skupiam się na tym, czym jest duchowość.
Ale cóż daje nam duchowość? Nam, ludziom współczesnym, nam Słowianom, ludziom, którzy są związani z naszą kulturą. Daje równowagę. Daje równowagę, gdyż nie myślimy tylko o tym, co doczesne, o tym, że świat tylko materialny istnieje, a potem wszystko się kończy. Daje równowagę i spokój wewnętrzny, że śmierć nie jest definitywnym końcem, lecz tylko stanem przejścia w inną rzeczywistość, tylko tą duchową. Nie ma w tym nic strasznego, jest po prostu coś innego. Ta równowaga wiąże się ze spokojem, a śmierć, przejście w świat duchowy, do Nawi, do świata przodków, możemy porównać jak do wyjazdu w delegację, gdzieś daleko od naszej rodziny, od naszych bliskich, gdzie jesteśmy zmuszeni przebywać bardzo długo, bez możliwości kontaktu. Oczywiście tęskniąc, może i myśląc o tym, co tam u naszych członkach żyjących rodziny, naszych potomnych, naszych bliskich lub dalszych. Ale przebywając tam wiemy, że parę razy do roku nasz szef, nazwijmy go Welesem, panem zaświatów, pozwoli nam te parę razy w roku wybrać się na podróż, by odwiedzić naszych potomnych, nasze rody, te wspólnoty członków żyjących na, naszych rodzin. Wówczas to my po drugiej podróży powracamy do naszych rodzin i stojąc przed drzwiami oczekujemy momentu, gdy te uchylą się, poczujemy bijący ciepło z wnętrza i usłyszymy ten upragniony głos. Święci dziadowie, prosimy was na wieczerzę, chodźcie z nami wieczerzać. Wówczas, wchodząc do środka, usiądziemy na przeznaczonym dla nas miejscu wśród żywych członków rodu, upajając się tym ciepłem serc, ciepłem atmosfery rodzinnej, ciepłem rodzinnego grona. To jest właśnie duchowość. Równowaga, która z niej wynika, i ciepło. Dlatego tak ważnym jest kultywowanie obrzędowości zadusznej i tak ważna jest duchowość w naszej tradycji i w naszej wierze słowiańskiej. Sława!